Panie Robercie, nie jest tajemnicą, że jest pan kibicem sportu żużlowego.
Owszem, żużel jest bliski mojemu sercu. Naturalnie moje serce bije przede wszystkim w rytmie lekkoatletycznym. Nigdy na motocyklu żużlowym nie jeździłem, niemniej jednak no, interesuję się tym, co się dzieje w tej dyscyplinie. Dzisiaj też swoją wizytę w Gorzowie zacząłem od odwiedzin stadionu i spotkania z prezesem. Będę wam kibicował przez cały ten sezon, ale będąc kibicem fair play, kibicuję dyscyplinie jako takiej i naprawdę nieważne, na jakim miejscu będzie Stal, nieważne czy będziecie w rozgrywce absolutnie finałowej, tak czy inaczej uważam, że wygra ten, który będzie lepszy i wygra duch fair play. Angażując się w program Kibica na szóstkę, liczę też na to, że no, w jakiś sposób zapewnimy sobie najlepszą inwestycję, jaka jest możliwa w sporcie, czyli inwestycja w kibica, w to zapełnienie 15-tysięcznego stadionu ludźmi, którzy mają pozytywną energię, którzy kochają swój klub, ale którzy jednocześnie szanują swoich rywali, którzy potrafią uścisnąć dłoń kolegom kibicom z Zielonej Góry na przykład, jeżeli się spotkają tutaj na wspólnym meczu. To jest bardzo, bardzo ważne. Kochać swój klub, szanować go, kibicować mu, ale jednocześnie być otwartym na taką rycerskość w rywalizacji.
To była pana pierwsza wizyta na stadionie imienia Edwarda Jancarza?
Nie, na tym stadionie imienia Edwarda Jancarza byłem już przed kilkoma laty, kiedy było otwarcie stadionu. Jeszcze jedna trybuna nie była do końca gotowa. Dzisiaj byłem po raz drugi, już żeśmy się umówili na spotkanie żużlowe, czyli na mecz żużlowy w trakcie kolejnego sezonu. No, ja jestem przekonany, że ta wizyta tutaj nie jest przypadkowa, w związku z tym też warto planować już kolejne. I dobrze czuję ten klimat, cieszę się bardzo, że szefem Wydziału Sportu w Gorzowie jest mój przyjaciel Tomek Kucharski. Naprawdę wiele, wiele wątków się tutaj łączy i wiele mnie z Gorzowem łączy również.
Ja jeszcze podpytam o szczegóły spotkania z prezesem Ireneuszem Maciejem Zmorą. O czym rozmawialiście?
Ja nie jestem upoważniony do tego, żeby być rzecznikiem prasowym pana prezesa. Generalnie rzecz biorąc, pracuję w spółce, która jest specjalistą w zakresie ubezpieczeń sportowych i tego tematu dotyczyła przede wszystkim nasza rozmowa. To jest kontynuacja rozmów, które prowadzimy już na poziomie IPZ MOT-u i zarządu Ekstraligi Żużlowej. Szukamy wspólnie odpowiednich rozwiązań. Więcej szczegółów nie podam. Mam nadzieję, że spotkamy się nie tylko na samych zawodach.
Dziękujemy za rozmowę i do zobaczenia na stadionie przy Śląskiej.
Do zobaczenia. Ja tylko dodam jeszcze, że wczoraj Byłem na zgrupowaniu kadry żużlowców i tam trenowałem z Krzysztofem Kasprzakiem, także jest w dobrej formie, razem zdobywaliśmy Sarni Szczyt, także ten transfer z zakopiańskiej kadry tutaj do Gorzowa też miał specjalny swój wymiar.
Panie prezesie, dzisiaj inauguracja programu Kibic na szóstkę. Pan dzisiaj podkreślał, że idea tego programu wpisuje się w strategię Stali Gorzów.
Od 4 lat w naszej strategii rozwoju klubu znajduje się program Kibicuj ze Stalą oraz drugi program Mali Fani. W ramach pierwszego projektu dzieci ze szkół podstawowych oraz dzieci z przedszkoli odwiedzają nasz stadion. W ciągu roku tych dzieci odwiedza nasz obiekt około 1,5 tysiąca. Podczas wizyty mają możliwość zwiedzenia stadionu, dotarcia do miejsc, które na co dzień nie są dostępne dla kibiców, ale też pod okiem naszego animatora mają możliwość poznania właściwych zasad kibicowania, właściwych postaw, które winny być na trybunach. A w ramach drugiego projektu mają możliwość wdrożenia tego w życie podczas meczy ligowych. Tyle tylko, że w tym przypadku to już nie są dzieci z przedszkoli, bo często są to późne mecze rozgrywane, tylko są to dzieci szkół podstawowych oraz szkół gimnazjalnych. Dlatego tym bardziej z przyjemnością przyjąłem tą informację, że wojewoda wprowadza program Kibic na szóstkę, bo to jest potwierdzenie do tego, że my jako Stal Gorzów przyjęliśmy właściwy kierunek kilka lat temu. Dzisiaj to też i zauważają inni i bardzo dobrze, ponieważ stadion powinien być miejscem, gdzie przebywają całe rodziny, które skupiają się na kibicowaniu własnej drużynie, własnym zawodnikiem, a nigdy przeciwko komuś.
W związku z rozpoczęciem programu Kibic na szóstkę w Gorzowie pojawił się dzisiaj mistrz olimpijski Robert Korzeniowski i swoją wizytę w naszym mieście rozpoczął od stadionu Gorzowskiej Stali.
To prawda. Pan Robert Korzeniowski był dzisiaj naszym gościem. Dużo porozmawialiśmy o szeroko pojętym sporcie. Biznesowo dzisiaj Robert Korzeniowski wchodzi w branżę żużlową. Jest przygotowany ciekawy projekt ubezpieczeń kontraktów zawodników. Także są inne produkty i pomysły przygotowane, czy też w opracowaniu. To bardzo dobrze, że taki człowiek jak wielokrotny mistrz olimpijski, mistrz świata w taki czy w inny sposób angażuje się w naszą dyscyplinę, bo to, można powiedzieć, będzie kolejny ambasador żużla w kraju. Ponadto należy pamiętać, że Robert Korzeniowski był gościem honorowym podczas otwarcia zakończenia pierwszego etapu modernizacji stadionu, którą było otwarcie pierwszej części trybuny wysokiej. Dzisiaj, kiedy zobaczył ten obiekt, wypowiedział się o nim w samych superlatywach, bo jednak od tamtego czasu, kiedy był tylko fragment trybuny wysokiej, do dnia dzisiejszego nastąpiły potężne zmiany na naszym obiekcie i niewątpliwie widać było, że robi na nim ten stadion wrażenie.
Już w tym sezonie Robert Korzeniowski wróci na ulicę Śląską, na nasz stadion, ponieważ dostał zaproszenie od pana.
Oczywiście, że otrzymał zaproszenie, przyjął je z wielką radością, obiecał, że odwiedzi stadion Gorzowskiej Stali. Nie jest to niestety możliwe podczas meczu inauguracyjnego, bo jedziemy inaugurację w niedzielę wielkanocną, więc nie chcemy pana Roberta odrywać od spotkań rodzinnych, ale mam nadzieję, że na jakiś dobry mecz, może z Unibaxem, a może z Falubazą Zielona Góra, będzie naszym gościem i wtedy zobaczy, jak stadion żużlowy wypełniony po brzegi może tętnić życiem.